Serwus! No i przyszedł czas odpalić Inazumę, ale nie żeby sobie pojeździć. Łączę przyjemne z pożytecznym, mianowicie, jak wiecie, już zrobiłem sobie lagi, zrobiłem sobie płyny, zrobiłem filtr powietrza, zrobiłem regulację luzów zaworowych. Miałem problem ze świecami, bo nie mogłem wymienić, bo nie mam odpowiedniego klucza jednak, bo w Bandzicie była 16, a w Inazumie jest 18 i właśnie 20 parę kilometrów od Krakowa jest sklep, który ma na miejscu te klucze, no tą nasadkę 18, więc połączę przyjemne z pożytecznym. Pojadę po tą nasadeczkę, elegancko rozgrzeję silnik razem z olejem, który będzie w skrzyni biegów, bo wiadomo, jak wiecie, większość motocykli olej w silniku służy nie tylko do silnika, ale do skrzyni biegów, więc idealnie rozgrzeję wszystko tak, że będę mógł go spokojnie spuścić i nie używając przy tym biegu jałowego, bo wiadomo, bieg jałowy jest jednym z najbardziej szkodliwych dla silnika, więc używam go jak najmniej, czyli troszkę rozgrzać silnik i to wszystko. Jak wymieniam olej, to staram się po prostu przejechać tym motocyklem jakieś 15-20 km minimum, żeby rozgrzać wszystko, bo silnik musi pracować pod obciążeniem. No, więc teraz tak, jadę po nasadkę, a później biorę się za wymianę oleju i pokażę wam, co jeszcze zastosuję do oleju do silnika. Sprawdzę, czy to faktycznie działa, bo są różne opinie, każdy ma swoje, pewien dodatek dorzucę do oleju. No to co? Śmigam i widzimy się przy serwisie. Dobry?
Dobry. Środki, tak?
Tak.
Coś takiego
Powinno pasować. O, jest. Jezus, jak mi tego brakowało.
działa.
<laughs> 1, 3 i 2 piątki.
Super.
Taka pierdółka, a... <laughs>
A trzeba jechać tak daleko.
No niedaleko, no sobie się przejechałem, nie?
No, ładna pogoda, to można było trochę.
<laughs> No, czekam właśnie, bo to pierwsza wycieczka się teraz szykuje. A tu z okazji, troszkę się pogniotło okazji wczorajszego dnia.
No, no. Ale ja dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję bardzo, naprawdę, bardzo mi miło.
W ogóle Emilian.
Oliwia.
Miło mi.
Mi również.
<laughs> Bo mam taki swój blog motocyklowy, vlog, nie?
Aha. A jak się nazywa?
Prowadzę, możesz sobie zobaczyć. MototerapiaEmilian.
No to sobie wpiszę od razu, zobaczę.
Na YouTubie, Mototerapia Emilian. Tam mam, że wycieczki motocyklowe po Małopolsce, po Słowacji, serwis motocyklowy. No to miłej reszty dnia.
Wzajemnie i powodzenia.
Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Cześć.
Na razie.
No i przyjechałem. Strój motocyklowy zrzucony i biorę się zaraz za wymianę oleju w silniku, bo jest idealnie rozgrzany, wiecie, wycieczka 50 km, <laughs> tylko 50 km, ale naprawdę sprawiła mi naprawdę ogromną frajdę. Kurde, 2 miesiące nie jeździłem na motocyklu <laughs> i tak się kawałek przejechać, szczególnie, że pogoda. Popatrzcie, błękitne niebo, elegancko, czasem biała jakaś chmurka i co dla mnie ważne, z podpitką idealnie, bo 8 stopni jest, więc rewelacja. Mam nadzieję, że minimum taka pogoda właśnie będzie w sobotę, a w czwartek ma być na jakaś taka małe okienko, 15 nawet stopni ma być lepiej niż w sobotę, więc może, że też się dziś wybiorę. Ale trzymajcie kciuki, żeby w sobotę naprawdę było ok, bo są osoby, które chcą ze mną jechać, bo będziemy jechać w ósemkę, więc oby nie padało, było słonecznie, te 8 stopni wystarczy. Dobra. Trzeba się zabrać do roboty, ale zanim to zrobię, to pozdrowienia dla Oliwii z Motomajster. Dzięki niej dzisiaj mogę wykonać oprócz wymiany oleju przede wszystkim zmianę świec, bo jak wiecie, poprzedniego filmu miałem problem, bo brakowało mi klucza, jest inny niż w Bandicie, nie jest to 16, a 18, więc jeszcze raz Oliwia, pozdrawiam, dziękuję, że ściągnęłaś mi na dzisiaj ten klucz. Nie było go, powiedziała, że po 12 go ściągnie z hurtowni i tak zrobiła, więc jeszcze raz dzięki i pozdrawiam. No to do roboty. Do tego potrzeba 17 do śruby spustu oleju, dwóch śrubokrętów, <laughs> a mianowicie dlatego, bo filtr oleju nie mam klucza do niego. Standardowo radziłem sobie tak, że wbijałem śrubokręt mniejszy, później większy, go odkręcałem śrubokrętem. Więc do tego i potrzebny też młotek do wbijania, no i jakieś naczynie. U mnie micha, żeby olej gdzie wlać, nie? Żeby ładnie zleciało, to odkręćmy sobie korek, przez który możemy wlewać. Zrobi nam się tak zwany znaczy ciśnienie lepsze, czy tam cug ja to nazywam. Po prostu elegancko wszystko zleci. Zobaczcie, jak paruje. <laughs> Dobrze rozgrzane. Okej, już sobie spokojnie wszystko ściekło, nic nie leci, nawet minimalnie. Zero. Jest czarny jak smoła, można powiedzieć. Nic nie kapie już. Więc zakręcę sobie koreczek i będę się brał za odkręcenie filtra domowym sposobem, czyli śrubokrętem i młotkiem. Do roboty.
Ok, przykręcone. Wiadomo, że w większości powinno się według serwisówki co każdą wymianę oleju zmienić tą podkładkę miedzianą spod śruby, ale wyglądała naprawdę w porządku, jeszcze była gruba, nie była tak ściśnięta, więc użyłem tej samej na przyszłą wymianę oleju, może nawet kupię sobie śrubę z tym takim magnesikiem, bo to nie miała. Zobaczymy, czy będzie coś jeszcze się ścierać, ile tego syfu jeszcze tam będzie. No to dobra. Teraz filterek. Kurde, to ciekawe, ile mi to zajmie. Okej. Filterek zdjęty. Troszkę to trwało. Patrzcie, ile dziur. 7 sztuk musiałem narobić. 7 razy wbić śrubokręt, żeby go odkręcić, ale dało radę. Poprzednim razem miałem bandziora, troszkę dłużej mi to zeszło. Nie wiem, ten mocno naprawdę się zapiekł. Ten był w miarę okej. Więc teraz wymienimy sobie. Zobaczcie tutaj. Już wszystko jest czyściutkie, wyczyściłem szmatką. Wiadomo, zawsze tam jeszcze będzie ciekło trochę, ale wiadomo, żeby ten element gdzie przywiela uszczelka od filtra, żeby był czyściutki, żeby nie było żadnego syfu, piasku i tak dalej. To jest ważne. No, nowy filterek mamy tutaj. Tym razem wersja RC, bo ciut lepsza jest, więcej ma tam łączeń tego elementu filtrowego w środku, że tak szybko się nie rozrywa wewnątrz, bo te tańsze tak mają przeważnie. No i RC jeszcze ma jedną fajną rzecz, mianowicie nie będę musiał używać śrubokręta, gdyż ma tutaj pod klucz 17. Więc zabieramy się do roboty. Dobra, smarujemy olejem, nawet tym starym. Nie przeszkadza, ważne, żeby uszczelka nie była sucha. O, elegancko. Nawilżony i wkręcamy. Filtr powinniśmy wkręcić ręką, ale ja już mam dosyć tłustą. Nie zapomniałem po prostu iść umyć, więc delikatnie kluczem dociągnę. O, czuję lekki opór. Raz, dwa, wystarczy. Dobra, teraz wlewam olej. U mnie wchodzi 3300 formalnie do silnika, ale jak się wymienia razem z filtrem oleju, to 3,5 litra. No to lejemy.
A oto będzie olej SynPower firmy Valvoline. Formalnie według polskich norm on jest klasyfikowany jako syntetyczny olej. I jak popatrzyłem na kartę charakterystyki, to szczerze, to nie jest syntetyk. Wiadomo, cena robi swoje, bo wiadomo, za 8 dych, czy za 7 dych, czy za 5 dych są różne oleje ceny. Do 100 raczej syntetyka się nie kupi. Ja go kupiłem z ciekawości. Nagrałem tam wcześniej filmik syntetyczny czy niesyntetyczny. Mianowicie wybrałem syntetyczny, który syntetycznym nie jest. On ma bazę olejową syntetyczną jakieś 15-20%, więc nawet, że tak powiem, do ćwiartki prawie nie dochodzi. Więc półsyntetykiem dla mnie też nie jest. Bo w Polsce mamy takie normy, że jak zaleją syntetyka 15%, to można mówić, że to jest olej syntetyczny, więc bzdury jakich mało. Dobra, w Niemczech mają bardziej restrykcyjne normy, więc warto sprawdzać sobie na niemieckiej karcie charakterystyki, czy ten olej należy do syntetyka, czy nie należy. Ogólnie rzecz biorąc, każda karta charakterystyki nam poda, jeśli będzie dobra karta, bo niektórzy producenci olejów nawet nie chcą dawać, tylko pisze się do nich z mailem o prośbę o to, nie ma na stronie. Ale na szczęście Motul czy Valvoline mają taką kartę charakterystyki do ściągnięcia. No i ściągnąłem. No i Valvoline, tak jak wspomniałem, 15-20%. Nie pamiętam dokładnie, jak jest z Motulem 5100 i 7100. Napiszę Wam na dole w filmie 5100 ile ma syntetyka w sobie, ile 7100 ma syntetyka. Ale ważną rzeczą, która jeszcze jest, oprócz tego, że olej syntetyczny i syntetyczny, oprócz norm SAE i normy API, jest jeszcze jedna rzecz ważna, taka liczba TBN. O niej wspomniał mi, dziękuję, Robert Borecki. Pomógł mi zrozumieć, na czym polega też różnica między olejami, bo wiadomo, przeważnie wiemy, lepkość, baza olejowa i tak dalej, i tak dalej, ale zapominamy o jednej rzeczy, jak liczba TBN, która mówi nam, jak bardzo, że tak powiem, po polsku, po chłopsku pierze nam olej silnik. No i tak, ten olej SynPower 10W40, on ma TBN liczbę 7,6. Nie jest to bardzo wysoka liczba, ale już podchodzi pod wyższą. To już jest, gdzie w miarę dobrze nam wyczyści silnik, więc warto wtedy taki olej też częściej wymieniać. Ja na przykład postaram się teraz SynPower jak mam, nie będę wymieniał co 6-7 tysięcy kilometrów, tylko będę SynPowera wymienię sobie po jakichś 4 tysiącach i zobaczę, na jaki olej sobie przejdę. Ale jeśli wszystkie liczby TBN-ki będą w granicach ósemki, jak będę kupował oleje, to będę je wymieniał wcześniej niż 6000, po to, żeby to, co mi wyczyści w silniku, żeby mi to nie krążyło, żeby po prostu wylał ten cały syf, nie? A dla porównania Motul 5100 ma bardzo zbliżoną liczbę TBN, bo 7,5, czyli wychodzi tylko 1/10 różnicy między 7100 a SynPowerem. No i zobaczymy też, jaka jest różnica między tym, no, składem, znaczy składem, Ile syntetyka ma w sobie 5100. To zresztą wspomniałem wam, dam tam pod filmem, albo na filmie sobie napiszemy. No i jeszcze jest 7100, który też, że tak powiem, bardzo, bardzo dobrym olejem z Motula. I on ma TBN-kę 8,4, więc już ma powyżej lekko ósemki, czyli bardzo dobrze piecze silnik, że tak powiem. Czyli jego też warto byłoby wymieniać, szczególnie jak się ma jakiś starszy motocykl, przejechane, nie wiem, ponad 100 tysięcy, 120 tysięcy, gdzie już się zaczyna charakterystyka, że tak powiem, zużycia silnika już zaczyna być, bo wiadomo, do 100 tysięcy spokojnie silniki ciągną. Niektóre jak mają są dbane, szczególnie olejaki, można spokojnie na nich zrobić, jak się dba o rozrząd i inne rzeczy. Można robić na nich 200, 250, 300 tysięcy, niektóre nawet więcej przejechały. Więc po 100 tysiącach należałoby się interesować takimi olejami, jaką mają liczbę TBN i stosunkowo wymieniać wcześniej niż te 6000 według mnie. Ale to jest moje zdanie. Dobra, tak jak wspomniałem, tu wymieniłem filtr oleju, więc potrzebuję wlać 3,5 litra oleju. No to do roboty. Nie ma takiego dzióbka, jak jest w Motulu do wyciągania. Jest zwyczajnie, nie ma nic takiego, więc pójdę sobie po olejek. Dobra, wlałem według miarki 3 litry. Doleję jeszcze pół litra, ale nie teraz. Teraz dolejemy pewnego środka, zaraz wam pokażę co i jak. Uruchomimy silnik, popracuję sobie z tak 5 minut, żeby się wszystko ładnie rozprowadziło i dolejemy według ilości lub według tego okienka tutaj na dole oleju. No. Kupiłem takie coś. Jest to dwusiarczek molibdenu, stosowany w olejach do silników. Przede wszystkim jego zadaniem jest to, żeby wyrównać nierówności, minimalne te mikro nierówności na elementach metalowych. Wiadomo, tam wały, tłoki, cylindry, te sprawy. Ma po prostu wyrównać, spowodować ciut mniejsze tarcie. To jest środek używany do wszystkich silników, zarówno benzynowych, jak i wysokoprężnych. Z tym małym ale, bo na rynku występuje specjalny taki dwusiarczek molibdenu tej firmy, Liqui Moly, dla motocykli. Ja zdecydowałem się kupić taki ogólny, z tego powodu, że wystarczy dać zamiast tam 3 do 5% pojemności oleju, nie przekroczyć wartości 2% oleju. Więc jak u mnie wleję około 3,5 litra, no to wiadomo, 10% to jest 350 ml, 1% to jest 35 ml, więc nie mogę wlać więcej niż 70 ml tego składnika. I właśnie tyle go wleję. Wezmę sobie strzykawkę, ona ma 10 ml, więc 7 strzykawek wleję i później uruchomię silnik, rozruszę się to przez 5 minut około i doleję resztę oleju. No to zobaczymy, czy to będzie działać, bo wiadomo, są różne opinie ludzi. Wiadomo, każdy mówi co innego. Jedni mówią, że to się opłaca, że słyszą, że silnik ciszej pracuje, że jest minimalne mniejsze spalanie. Ja chcę spróbować, pojeżdżę sobie ten jeden rok tutaj, zobaczę, jak to będzie spisywało się w porównaniu do poprzedniego roku. Zastosuję sobie to w tym roku, tak jak mówię, i zobaczymy, jak to będzie fajnie działać, czy nie będzie fajnie działać. Inni polecają, inni mówią, że to szkoda pieniędzy. Dla mnie jest to wydatek 40 zł około za butelkę 300 ml, więc jak sami wiecie, tutaj 70 wlewam, więc 4, 7, 28, więc to powinno starczyć mi na 4 wymiany oleju, więc 10 zł wychodzi dołożyć do oleju. Dla mnie to nie pieniądz, nie zaszkodzi. Niektórzy mówią, że może, ale nie wiem w jaki sposób. Wiadomo, żeby trzymać tylko tych, nie przekraczać 2% pojemności oleju, bo jak jest mokre sprzęgło, żeby po prostu nie ślizgało nam się. I to wszystko. Dobra. Popatrzcie. Jakie to jest szare. Nie czuję grudek, ale one są tak mikroskopijne, że powinny właśnie wypełnić te minimalne nierówności spowodowane pracą silnika, tych elementów metalowych. I zwiększyć jego przede wszystkim delikatnie, można powiedzieć, żywotność. Niektórzy twierdzą, znaczy tam niektórzy, no nie wiem, nie znam ludzi, którzy jeżdżą na tym latami, ale w specyfikacji i tam co firma zachwala, mówi, że tym dodatkiem silnik potrafi przejechać maksymalnie do 50% więcej kilometrów niż jest dedykowany. Nie wiem, czy to ściema, czy nie ściema. Niech mi nawet przejedzie, nie wiem, 10%, 15% więcej, albo że będzie po prostu ciut mniejsze spalanie i dodatkowo będzie cichsza praca, to będę wiedział, że ten środek działa i działa przede wszystkim dobrze dla mojego silnika. Dobra, wycieram ręce i wlewamy te 70 ml, czyli maksymalne 2% pojemności oleju, który wleję, czyli 3,5 litra. Pierwsza strzykawka, druga strzykawka, trzecia, czwarta, piąta, szósta i siódma. No to odpalamy silnik i pochodzi sobie 5 minut i dolejemy resztę oleju, a później zabieramy się za świecę. Jak widzicie, już za mną trochę ciemno jest. Pewnie na filmiku będzie jaśniej niż jest w rzeczywistości. Ale dzisiaj świec nie wymienię. No kurde, drugie podejście i <laughs> jest problem. Już trochę jest za ciemno. Nie chcę tego robić tak na szybko na łebka. Silnik praktycznie wystyk i nadal miałem ten sam problem, że nie mogłem po prostu jakby tego klucza, tą nasadką kręcić ręcznie.
Więc postanowiłem trochę zeszlifować. I powiem szczerze, że szlifowałem już 3 razy ręcznie pilnikiem, to jest sporo roboty, bo nie mam szlifierki. No i powiem wam, że idzie już o wiele lżej. Naprawdę zaraz można by było to jeszcze raz przeszlifować i będzie można tym kręcić. Ale już jestem trochę zmęczony. Nasiłowałem się trochę z tym. Jak nigdy dotąd, chyba taka prosta rzecz. <laughs> Masakra. Nie wiem, co jest z tymi otworami, że tak powiem, tam gdzie się świecę wkłada. Są jakieś bardzo ciasne, no kurde, klucz 18 do świec wkłada się do końca, jakby tam na końcach wchodzi głębiej, to się bardzo ciężko kręci, naprawdę bardzo ciężko. No nic, sobie teraz sprawdzę stan oleju, bo już na pewno <laughs> wystygł wszystko całkowicie silnik, więc na pewno skapnął, zobaczę jak jest na oczku i doleję, no. I na dzisiaj to skończę i wrócę do tego filmiku pewnie jutro, jak będzie już jasno, żebym sobie spokojnie świecę jeszcze wkręcił, czyli zeszlifował pewnie jeszcze trochę klucz i żeby było gitara. Dobra, idę wlewać jeszcze <laughs> resztę oleju, gdzieś tak pewnie z pół litra.
Ciemno jest, ale poświecimy. Popatrzmy. O, widzicie? Jest, jak tak patrzeć, to lekko ponad low, czyli lekko ponad minimum. Dolejemy sobie powolutku i sprawdzimy, jaki stan oleju jest po dolewce.
No i dolałem z jakieś pewnie pół litra i mam znacznik.
Jest praktycznie prawie na full. Ta minimalnie, delikatnie przed full. Wiadomo, nie wiem, nie mam wypoziomowanego motocykla. Stoi na centralce, ale mniej więcej jest ok. Tyle zostawiam. Jak pojeżdżę, to później zobaczę, ile jest tego oleju. Ale jak widzicie, jest szary. Jest po prostu szary. Nie jest taki ten nówka, transparentny. Szary od tego właśnie dodatku dwusiarczanu molibdenu. Zobaczymy, jak się spisuje. Dobra.
Na dzisiaj koniec. Już ciemno. Jak widzicie, masakra. <laughs> Zeszło mi i jeszcze nie skończyłem. No nic, chowam motocykl do garażu. Jutro się pobawię tymi świecami, powinno być ok. Zeszlifuję jeszcze raz czy dwa razy klucz i powinno już normalnie się wkręcić, bo to jest ważne, żeby wkręcić świecę ręcznie, a później już grzechotką te pół obrotu, żeby nie było ani za dużo, ani za mało. No to do jutrka.